Cześć, witajcie, mam na imię Marcin, znajdujecie się na kanale Klubu Miłośników Pizzy, a dzisiaj kolejny odcinek poświęcony piecowi ooni Koda 16. Gorąco zapraszam. Zanim przejdziemy do podłączania butli gazowej, warto wspomnieć, że piec ooni Koda fabrycznie wyposażony jest przez producenta w regulator gazu typu Quick On. Jest to pewnego rodzaju szybko złącze przystosowane do korzystania z butli gazowych typu amerykańskiego. Butle te bez problemu dostaniecie na wielu stacjach benzynowych w Polsce. Są one bardzo wygodne z racji tego, iż wykonane są z włókna węglowego, to też ich waga jest o wiele mniejsza od klasycznych stalowych butli gazowych. Niestety we Włoszech, w rejonie, w którym mieszkam, znalezienie tego typu butli gazowej jest wręcz niemożliwe, to też będę musiał wykorzystać klasyczną, brzydką i ciężką butlę stalową. Ale żeby ją podłączyć, będę musiał wymienić regulator gazu typu Quick On na klasyczny, przystosowany do standardowych butli gazowych. A jak to zrobić? Pokażę Wam już za chwilę. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to odkręcić opaskę zaciskową. Oczywiście robimy to tylko w sytuacji, kiedy nie mamy dostępu do butli z systemem Quick On. Zsuwamy opaskę i przecinamy węża w tym miejscu. Sugeruję przecięcie węża dlatego, iż wąż w tym miejscu jest już bardzo mocno odkształcony przez opaskę zaciskową, więc wycięcie jego byłoby bardzo skomplikowane. Ja do przecięcia węża użyłem klasycznego noża tapicerskiego. Jak widzicie, mamy dwa elementy. Następnie bierzemy nowy regulator gazu, nasuwamy na niego wąż. No, idzie to w miarę lekko. I zaciskamy z powrotem na nim opaskę. I to wszystko. Następnie przystępujemy do montażu regulatora na butlę gazową, pamiętając o tym, aby nie zapomnieć o uszczelce.
Butla zamontowana. Jestem przekonany, że zabawa z piecem ooni Koda 16 sprawi Wam naprawdę bardzo dużo frajdy, ale pamiętajmy o tym, iż bawimy się tu prawdziwym płomieniem, korzystając z pieca, którego obudowa nagrzewa się do bardzo wysokich temperatur. To też nie zostawiajmy włączonego pieca bez opieki i miejmy głowę na karku. Pamiętajmy, iż producent zaleca korzystanie z tego pieca tylko i wyłącznie na zewnątrz, to też jeśli zdarzy Wam się sytuacja, w której będziecie musieli skorzystać z tego pieca w pomieszczeniu, to zadbajcie o to, aby mieć uchylone okna i aby wentylacja była odpowiednia. A może spróbujemy na szybko upiec pizzę, co Wy na to? Przyciskamy pokrętło i przekręcamy w lewo. Jeżeli chcecie zgłębić jeszcze bardziej techniki przygotowywania pizzy, zapraszam Was również na mojego fanpage'a na Facebooku Marcin Lupa Pizza, na którym często zajmujemy się procesami wyrabiania i wypieku pizzy. Na dziś to wszystko. Jeśli filmik Wam się podobał, tradycyjnie dajcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie dołączajcie do naszej grupy na Facebooku. A jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu pod filmikiem, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Trzymajcie się, dzięki za uwagę.